Dzisiaj spróbujemy się na działkę dostać przez las. Na działkach segregacja śmieci też obowiązuje, także pamiętaj, co wrzucić do jakiego pojemnika, żeby wszystko było ok. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Dziś w planach mamy posadzić cebulę, czosnek i bób. Ziemia trochę przeschła po ostatnich opadach, chociaż niedługo zapowiadane są następne opady. Także jeszcze mnie czeka sianie marchwi, buraka, pietruszki korzeniowej i w tym roku jeszcze zaopatrzę się w buraka, ale kupną rozsadę. No i pora jeszcze. Zobaczymy, jaka będzie różnica w wielkości owoców pomiędzy kupną rozsadą a wysiewem nasiona do gruntu. Także widzimy się na działce. Bób, cebula, czosnek wsadzone, bobu trochę mało mi się wydaje, tylko cztery rzędy. Będę musiał chyba dokupić jeszcze opakowanie cebuli dwieście, dwieście pięćdziesiąt gramów w worku. Też wyszło chyba około dziesięciu rzędów czosnku, z czego czosnku dużo było spleśniałego w tym opakowaniu, w tym woreczku, co kupiłem. No już posadzone, trzeba tylko podlać. I na dzisiaj było tyle. Zeszło trochę długo, bo jak się ma takiego wspaniałego pomocnika jak ten tutaj, to wiadomo, że robota, jak jest pomocnik, to zawsze zajedzie trochę dłużej. No ale dobrze się udało. Zawsze tam parę minut trzeba poświęcić. To jest taki działkowy dziki, znaczy dziki, no już przyzwyczajony, już taki, da się pogłaskać. Bo z tego, co sąsiad mówił, to on chyba na jedno oko nie widzi ten kot, bo ma takie mętne bardzo, ale taki przyjazny jest, fajny. Kci, kci.
Bawi się sam. Fajne ubarwienie ma. E, to jest głośniku. Ma jeszcze, to jest z rzutu tej rudej takiej kocicy, co wam kiedyś pokazywałem. Właśnie dlatego ma taki rudy ogonek i takie rude wstawki duże. Fajny kotek. No. Trochę z tym, z tym okiem widać, że tak sobie nie radzi czasami, ale, <clears throat> ale fajnie, że jest żwawy i się chce bawić. No i pomaga.
U nas, u nas na ogrodzie działkowym już wszystkie działki zostały za, zaludnione, jak to się mówi.
Pomaga przy pracach działkowych.
Nawet nieużytki, które, które były kiedyś, wielkie parkingi były, czego byłem przeciw, że, że ludzie po prostu podjeżdżają sobie pod same działki. No wiadomo, nieraz coś trzeba ciężkiego przenieść, to, to, ja, to ja to rozumiem, ale było, było nieraz tak, że jakieś wakacyjne grille czy coś, samochodów młodzieży najeżdżane, jakieś tuningowe samochody, huk, smród. Nie o to chodzi. To są działki, to ma być ekologiczna uprawa, bez żadnych smrodów benzyny czy jakichś innych diesli. No i teraz właśnie yy, to w, w związku z tą niby pandemią, co, co tam wybuchła w dziewiętnastym, pod koniec dziewiętnastego roku, no to właśnie na początku dwa tysiące dwudziestego wszystkie te nieużytki, co były, były to yy, po prostu po, po, pomierzyli to na działki po trzysta metrów i wszystko już jest tam zaludnione. Parkingów mało co zostało. No są jeszcze tacy zwolennicy, co parkują. No tutaj alejka jest jeszcze dosyć szeroka, ale w te takie międzydziałkowe alejki, bo to jest główna alejka, a w te takie potrafią wjechać, stanąć na środku i nawet ciężko jest przejść normalnie idąc, co dopiero jeżeli się coś przypuśćmy niesie w dwóch rękach jakieś reklamówki czy coś, a co, co dopiero jeszcze jadąc na przykład rowerem. No dlatego też się trafią jeszcze tacy po prostu, co nie myślą i tyle. No. Ciężko jest samochód zostawić, przejść się parę kroków. Rozumiem, osoby starsze, można podwieźć samochód, cofnąć, są w połowie parkingi, no ale nie utrudniać życia innym, dogadzając tylko sobie, jak to się mówi, tak? No i to by było tyle. Na tyle moich. Dużo osób wzięło po prostu się za, za działki, jak to się mówi, w związku z tą pandemią, w związku z tymi obostrzeniami, co były zakazywania tam wychodzenia z domu, jakieś zakazy przemieszczania się.
Dlatego większość osób sobie, większość osób, większość osób, yy, które po prostu miały małe dzieci, wzięły sobie po prostu takie działki, bo na działce było trochę inne prawo, można było, na działki można było jeździć, można było się przemieszczać, tylko trzeba było zachować tam odstęp. Kto ma działkę, to tam wie, jak to tam było w regulaminie. No ale te działki są oblegane zamiast uprawy, no to jest rodzinny, rodzinny domek, ogród działkowy. Te, te now, nowsze działeczki są ładnie zrobione, bo to teraz z teraźniejszych materiałów ludzie wykosztowali się pieniędzy. No ale moim zdaniem takie działeczka to powinna bardziej być właśnie pod uprawę, a nie, nie żeby tam robić plac zabaw. No wiadomo, dzieci są, dzieci się muszą pobawić, tak? No ale jak niektóre działki widzę, no to można powiedzieć, że gorsze place zabaw są na przyszkolnych przedszkolach niż tutaj na działkach. No ale tylko takie moje proste zdanie, bo jestem prostym człowiekiem. No i tyle, no. Także pamiętajcie, furtkę zawsze zamykamy, starajcie się zamykać, upominać ludzi, którzy nie zamykają, bo to jest nasze dobro, dobro działkowców. Także na razie i pozdrawiam, cześć, do następnego.